Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie kosmetyczne zeszłego miesiąca, ale jako że bardzo ciężko było mi w ostatnim czasie, myślę, że jak nam wszystkim skupić się na mm, takich codziennych sprawach, to ja też za wiele nie myślałam o kosmetykach, dlatego w ogóle makijażu będzie dzisiaj bardzo mało, bo po prostu mało z niego korzystałam. Pokażę Wam za to bardzo fajne kosmetyki do włosów drogeryjne. Pokażę Wam kosmetyk, o który zawsze pytacie, kiedy tylko o nim wspomnę, czyli o retinalu. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną ten czas. Zapraszam, jedziemy. Dobrze, zazwyczaj zaczynam od tematu włosowego, więc tym razem też tak będzie i pokażę Wam mój trochę pokręcony schemat pielęgnacji włosowej, ale sprawdzający się. Ja mam włosy cienkie, z tendencją do plątania się, końcówki wyglądają tak sobie, jeżeli ich nie dociążę. Mają również tendencję do puszania się, mam bardzo dużo baby hairs, ale to pod wpływem wcierek i te baby hairs po prostu odstają we wszystkie strony, więc ja muszę włosy dociążyć, ale nie obciążyć ich, bo z kolei są cienkie i wiecie, no po prostu są stronki później. Więc e, tak, mam trzy maski, które nakładam po sobie i już Wam opowiadam, o co chodzi. Na pierwszy rzut y, maska nocna od Anwen, nasza polska marka, bardzo znana, lubiana, popularna, szeroko dostępna. E, Kupiona w Rossmannie za około trzydzieści dziewięć złotych, ale już widziałam, że są promocje w drogeriach internetowych, za trzydzieści też można ją już dostać. Czym się charakteryzuje? Niesamowitą wydajnością, przepięknym zapachem i efektem końcowym, bo kosmetyki Anwen to naprawdę jest świetna jakość kosmetyków, więc dlatego też pokusiłam się o to, że wcześniej nie widziałam tej maski nocnej, no to dlatego stwierdziłam, że osiem godzin snu z maską na włosach na pewno zadziała więcej niż, wiecie, pięć minut takiej maski. No i rzeczywiście, słuchajcie, efekt po tej maseczce jest fenomenalny. Włosy są tak pięknie dociążone, są takie, wiecie, miękkie, takie nawilżone. Rewelacja. Super pachnie, nie wiem, czy wspominałam. Przepięknie pachnie, tak mm, trochę ciężko, ale jednak kwiatowo, tak wiecie, bardzo, bardzo ładnie. No i nakładamy wieczorem. Rano powinnyśmy, powinni, powinnyśmy, rano powinnyśmy ją umyć, mm, normalnie szamponem do włosów. No i teraz właśnie wjeżdżają dwie kolejne maski, ponieważ u mnie na tych moich cienkich włosach ta metoda z myciem mm, takim, wiecie, tradycyjnym szamponem tej maski się nie sprawdza. Bo w momencie, kiedy nałożyłam tą maskę na noc i później chciałam ją domyć szamponem, niestety pojawił się taki oklap, ale taki oklap, że myślałam, że w ogóle ta maska trafi do bubli.
No ale nie chciałam odpuścić, bo jednak wiecie, no Anwen charakteryzuje się naprawdę bardzo, bardzo wysoką jakością kosmetyków, w ogóle świetnym też składem. Jeżeli Was interesują składy, to zachęcam Was do wejścia na stronę właśnie Anwen, bo tam macie przepięknie wszystko w tabeleczce rozpisane, jaki składnik, co to jest za składnik, co robi, za co jest odpowiedzialny, więc jeżeli lubicie czytać składy, to na, na stronie Anwen wszystko jest naprawdę bardzo ładnie pokazane. Więc e, u mnie metoda na szampon później <laughs> się absolutnie nie sprawdziła i ja muszę tą maskę emulgować, czyli nakładać kolejną maskę, żeby pomóc sobie czy jej w usunięciu z włosów. I do tego, słuchajcie, służy mi wiadro, dosłownie wiadro, litr kaos, kalosa. To są też bardzo popularne i tanie, słuchajcie, maski. Ja jej nie kupiłam, dostałam ją od mojej siostry, więc moja siostra czasami też podrzuca mi właśnie takie perełki. Ona gdzieś wyczytała w internecie o cudownych też właściwościach. Tutaj składowo jest dosyć dużo konserwantów, więc jeżeli macie suche włosy albo macie tendencję do podrażnień, do alergii, to może niekoniecznie, natomiast jeżeli macie takie włosy normalne i skórę, włos, skórę głowy, która nie ma żadnej alergii, no to ta maska do emulgowania to jest złoto, to jest wiadro złota w cenie siedmiu do dziesięciu złotych za litr maski. Fantastycznie się sprawdza właśnie do tego, żeby pozbyć się oleju, czy właśnie w moim przypadku teraz tej maski. Także najpierw na noc Anwen, później rano ten kalos i to jest kalos keratynowy. I tego kalosa nakładam na około dziesięć piętnaście minut, on sobie ładnie emulguje, wszystko płuczę, myję szamponem. Szampony Wam pokazywałam w ostatnich ulubieńcach, więc mniej więcej wiecie, co mi tam służy do umycia włosów. I na sam koniec również rewelacyjne odkrycie z Lidla, marka Cien, czyli marka własna Lidla. Widziałam um, u włosomaniaczek na Instagramie, że to jest świetna maska, więc postanowiłam ją również wypróbować, a jako że właśnie pokończyły mi się um, moje maski takie już wiecie, na koniec pielęgnacji, tak wiecie, żeby już domknąć całą pielęgnację, więc postanowiłam, że sprawdzę sobie tą markę Cien. No fantastyczna maseczka, naprawdę bardzo, bardzo dobra maska, jeżeli macie problemy z poplątańcami, jeżeli chcecie w szybki sposób właśnie wygładzić włosy po umyciu, jeżeli są szorstkie. Naprawdę rewelacja. Nie pamiętam, ile ona kosztowała. Coś około dziesięć złotych. Dosyć duża pojemność, bo tutaj mamy trzysta mililitrów, ale działanie, jeżeli oczekujecie od maski właśnie wygładzenia takiego natychmiastowego, to jak najbardziej to jest świetne, więc tak wygląda mój schemat, jak powiedziałam, nieco pokręcony pielęgnacji. osiem godzin snu z maseczką od Anwen, później na dwadzieścia minut kalos, mycie, no i na sam koniec Cien.
I to są moi ulubieńcy włosowi. Dobrze, to teraz chciałam Wam opowiedzieć o kosmetyku, o który zawsze, zawsze pytacie, kiedy tylko wspomnę, że wprowadziłam retinal. No i to jest retinal z marki Skintra i to się nazywa Liquid Happiness. To nie jest absolutnie żadna tajemnica, ale ja się wstrzymywałam z recenzją, ponieważ jak wiecie, ja naprawdę zazwyczaj staram się bardzo porządnie przetestować kosmetyki, zanim wydam jakąś opinię, a na efekty po zastosowaniu właśnie retinalu, no musimy trochę poczekać. Ja go wprowadziłam w połowie grudnia, teraz mamy mniej więcej połowę marca, więc no już trzy miesiące, trzy miesiące go stosuję, no i mogę przyjść z taką pierwszą opinią, jak się sprawdza retinal na mojej skórze i to jest pierwszy mm, kosmetyk z retinolem, który w ogóle wprowadziłam do swojej pielęgnacji. Trochę się obawiałam, ponieważ no, to nie są przelewki. Retinol, retinal e, musimy wprowadzać bardzo ostrożnie. Ja nie jestem kosmetologiem, nie jestem ekspertem w sprawie skóry. Ja Wam mogę powiedzieć jako zwykły użytkownik, jak go wprowadzam i jakie widzę po nim rezultaty. Ja zauważyłam ostatnio bardzo dużą popularność właśnie retinalu. To jest troszeczkę inna forma witaminy A, skuteczniejsza. Jego działanie jest silniejsze o około jedenaście razy od tradycyjnego retinolu i ma słabsze skutki uboczne, czyli no, mniejsze będzie prawdopodobieństwo, że skóra będzie się łuszczyła albo zareaguje jakimś takim silnym podrażnieniem. Dlatego właśnie tak chętnie kobiety korzystają właśnie z retinalu i częściej, chętniej po niego sięgają. To jest kosmetyk, który jest w formie kropelek. Bardzo, bardzo ostrożnie z ilością i jak powiedziałam, to jest pierwszy kosmetyk z tym składnikiem, który w ogóle wprowadziłam do swojej pielęgnacji, więc ja byłam w takim lekkim stresie, no ale sporo poczytałam. Dokra- dokrapiam do olejku. W tym momencie i przez cały czas stosowania to jest olejek, to serum dwufazowe od Koi, bardzo tłusta właśnie forma kosmetyku, więc musimy łączyć te kropelki z jakimś kremem albo właśnie z jakimś olejem i dopiero nakładać na twarz. Pierwsza moja aplikacja to były dwie kropelki i dokrapiałam właśnie to do serum, nakładałam na twarz raz w tygodniu i po kilku użyciach moja skóra była <laughs> bardzo, bardzo przesuszona. Ona się nie łuszczyła, ale ja się czułam tak, wiecie, bardzo jak rodzynka po prostu. Ja Wam też wspominałam o tym i dlatego też pojawiały się w ulubieńcach maski nocne, bo ja po prostu wtedy nakładałam wszystko, co się dało, żeby jak najbardziej nawilżyć skórę. Oczywiście filtry przeciwsłoneczne mm, przez, przez cały okres jakby nakładania retinalu na twarz, ponieważ możemy nabawić się i przebarwień, i różnego rodzaju innych nieprzyjemnych spraw, więc jeżeli retinal, retinol, to zawsze filtry przeciwsłoneczne. No i u mnie dwie kropelki raz w tygodniu, później zwiększałam częstotliwość do do dwóch razy w tygodniu, teraz nakładam cztery krople dwa razy w tygodniu, być może jeszcze zwiększę tą częstotliwość, ale jakie ma działanie retinalne? Oczywiście przeciwzmarszczkowe, wygładzające, przeciwtrądzikowe. No i ja trądziku już nie mam na szczęście od dłuższego czasu, ale te przebarwienia, które jeszcze gdzieś mi tam zostały pod oczami i wspominałam Wam, że świetnie rozjaśniającym serum jest właśnie marka Tiam z niacynamid, z niacynamidem i to w dalszym ciągu podtrzymuję, to jest rewelacyjne serum, ale retinal działa mocniej. I po trzech miesiącach stosowania mogę Wam powiedzieć naprawdę, że te przebarwienia tutaj pod oczami stały się praktycznie niewidoczne. I w ogóle skóra jest taka, wiecie, jaśniejsza, jędrniejsza. Zmarszczki pod oczami, one oczywiście są, te głębokie zmarszczki pozostały, ja się tutaj nie będę czarowała, że retinalem je usunę, ale wiecie, ogólne takie wygładzenie skóry wokół oczu jest widoczne, ogólne wygładzenie skóry jest widoczne, więc jak najbardziej ja potwierdzam, że po trzech miesiącach wprowadzania ja widzę takie bardzo pozytywne skutki właśnie retinalu. Oczywiście filtry przeciwsłoneczne, jeżeli używamy retinalu, to już po prostu to jest, to jest must have, to musimy o tym pamiętać, żeby nakładać filtry na twarz. Jak wiecie, ja mam takie dwa swoje ulubione, które mnie nigdy nie zawiodły, nie bielą, nie zapychają, przepięknie wyglądają na skórze. To jest ten COSRX, którym Wam wspominałam, ale w ostatnim czasie jakoś tak najchętniej jednak sięgam teraz po ten Algo Drops z Sensummare. I on bardzo ładnie też wygląda na twarzy, właśnie nie bieli i też, wiecie, ja nie widzę żadnych zaskórników, żadnego zapchania po, po filtrach. Różnie zawsze z tym bywa, ale tutaj mogę Was zapewnić, że ten filtr nie zapycha. No i on też działa jako po prostu krem pielęgnacyjny i bardzo ładnie też um, rozświetla skórę. W ostatnim teście podkładu z Eveline Cosmetics widziałyście, że moja skóra się bardzo błyszczy, to jest właśnie ten krem. On tak, taką świetlistość pozostawia, taką świetlistą warstwę. E, bardzo lekka też formuła, to są takie, wiecie, kropelki lekkiej emulsji i ja się wcześniej nigdy z tak delikatną formą kremu z filtrem pięćdziesiątką nie spotkałam. Bardzo dobrze się też rozprowadza i pozostawia uczucie um, takiego komfortu i dobrze nawilżonej skóry, a śliczne rozświetlenie, takie odbijające światło zdrowej skóry, to jest dodatkowy bonus tego produktu. Po wielu, wielu, wielu miesiącach pokazywania Wam tylko jednego kremu pod oczy, czyli aktywny krem pod oczy z marki Koi, znalazłam kolejną perełkę, tańszą, bo tutaj musimy zapłacić za ten krem około sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych, więc nie mało, no ale mam go przetestowany wszerz i w poprzek i trzymam się go kurczowo, bo nigdy mnie nie zawiódł. I marka Lale. I nazywa się to krem pod oczy oczywiście, z dwudziestotrzykaratowym złotem i olejem arganowym.
Bardzo, bardzo dobry krem pod oczy, naprawdę. Testuję go od około dwóch miesięcy, tak żeby, wiecie, no móc coś mądrego powiedzieć i potestować go sobie z różnymi też korektorami, różnym makijażem w różnych warunkach, a jak Wam wspomniałam wcześniej, wprowadziłam retinal, więc moja skóra również pod okiem potrzebuje takiego dogłębnego nawilżenia i to wielogodzinnego, bo yy, i to też mam sprawdzone, jeżeli użyję jakiegoś innego kremu, który nie do końca jest dopasowany do moich potrzeb, to wilgoć odparowuje w trakcie dnia i korektory wyglądają sucho. I to też właśnie często nie jest wina korektorów, tylko właśnie nieodpowiedniego kremu. Więc marka Lale świetnie nawilża, pozostawia właśnie to nawilżenie przez kilka godzin, także spokojnie osiem do dziesięciu godzin ta skóra wygląda naprawdę na taką, wiecie, odżywioną. No i właśnie dogaduję się z makijażem. I to są te dwie <laughs> rzeczy, których ja oczekuję po kremie pod oczy. Nie oczekuję, wiecie, wygładzenia, wyprasowania, no bo kremy pod oczy nie do końca to robią. One mogą jakby spowolnić proces starzenia się skóry, natomiast i przeciwzmarszczkowe działanie, no to działamy przeciw zmarszczkom, a nie na już istniejące, bo to nie do końca będzie działało. No ale e, tak, te dwie rzeczy zapewnia nawilżenie i świetnie dogaduje się z e, makijażem, więc mam ulubione dwa. No ale ten jest o połowę tańszy, więc tutaj w zależności od Waszego budżetu mogę Wam powiedzieć, że również świetnie się sprawdza. No i oczywiście jest w ulubieńcach. Ostatnio w ulubieńcach pokazałam Wam tą myjkę do mycia e, pędzli, jako to narzędzie, które ułatwia bardzo właśnie ten żmudny proces prania pędzli. Tak dzisiaj pokażę Wam coś do prania gąbek, bo tego też nienawidzę i za każdym razem biorę po prostu czystą i te brudne po prostu się piętrzą i czekają na pranie. I ostatnio byłam akuratnie w łazience, robiłam sobie makijaż, no i gąbki niestety były brudne, nie chciało mi się iść do pralni, więc chwyciłam coś, co ma tłustą formę i służy do mycia, czyli Alterra i ten olejek, który kiedyś był w ulubieńcach i pokazywałam go właśnie jako ten, który świetnie rozpuszcza makijaż i myje twarz, on emulguje, jest fantastycznym produktem, ma dobry skład, jest tani, dostępny w Rossmannie. Słuchajcie, jak to pięknie dopiera gąbki, naprawdę. Niewiele go trzeba, nakrapiam po prostu na mokrą, brudną gąbkę, kilka ruchów i nawet najmocniejszy taki, wiecie, trwały podkład z jasnej gąbki, z takiej białej, z której nie zawsze wszystko schodzi. Kiedyś ten płyn, olejek z Isana służył mi bardzo wiernie, ale on właśnie nie do końca sobie radził z tymi ciężkimi podkładami. Później mydełko Protex, to takie klasyczne, wiecie, w, no po prostu mydło. To niebieskie jest chyba antybakteryjne. Też spoko, jeżeli lubicie właśnie taką formę, wiecie, namydlającą.
Ale to jest naprawdę fantastyczne. Dopiera wszystko, więc odkrycie do zapierania gąbek. Czas na makijaż i tak jak powiedziałam w ostatnim czasie, no makijaż to była chyba jedna z ostatnich rzeczy, o których myślałam. Nie testowałam żadnych nowych kosmetyków. Nie miałam do tego głowy, nie miałam do tego serca i nie pokażę Wam nic nowego. Mogę Wam pokazać to, co było u mnie w użyciu po prostu wtedy, kiedy miałam potrzebę zrobienia sobie jakiegoś takiego szybkiego makijażu, to po prostu podkład, tusz, bronzer i w zasadzie wszystko, czasami pomadka. E, Więc nic nowego Wam nie pokażę. Yves Saint Laurent All Hours, którego nakładam jedną pompkę pędzlem i tak jak na przykład mam teraz, więc to jest ten podkład. Bardzo trwały, bardzo ładnie wyglądający również na skórze dojrzałej. To jest po prostu podkład, który, tak jak powiedziałam kiedyś, on zostanie ze mną do końca życia, więc w sytuacjach takich wymagających to jest właśnie podkład, po, po który sięgam. Natomiast um, ostatnim właśnie podkładem, który również zaspokaja moje potrzeby, ale takie, wiecie, codzienne, no to jest Eveline Cosmetics Better Than Perfect, podkład z ostatniego testu. Tylko ja ten test nagrałam dość dawno, natomiast nie zdecydowałam się na publikację, bo po prostu nie byłam, wiecie, wewnętrznie gotowa na opublikowanie jakiejkolwiek treści związanej z kosmetykami, dlatego ten film sobie przeczekał po prostu na kanale i opublikowałam go trochę później. Dlatego też informacje o promocjach w tym filmie są nieaktualne, ponieważ promocje teraz się już pojawiły, więc ten podkład możemy kupić za około piętnaście złotych już w Rossmannie. No i tak, ten podkład jest podkładem średnio kryjącym z możliwością budowania, ale nie zbudujemy tutaj pełnego krycia. To jest właśnie taki podkład dzienny. Um, dla osób właśnie, które nie potrzebują mocnego krycia, ale jest z kolei niesamowicie też trwały. On rzeczywiście się wyświeca um, i wygląda bardzo świetliście, ale tak jak powiedziałam, ja używam filtrów przeciwsłonecznych i ten filtr właśnie zapewnia taką świetlistość. Zresztą to też możecie zobaczyć na, um, na filmie, że moja skóra przed nałożeniem podkładu już bardzo błyszczy, więc po nałożeniu ta sytuacja się wcale nie zmieniła. Natomiast on nie transferuje i to jest bardzo dobra informacja, bo tutaj trwałość naprawdę jest zaskakująca. No i w cenie piętnastu złotych naprawdę mamy taki fajny, dzienny um, podkład do pobiegania, który się nie odznacza, nie smuży, nie plami, jest łatwy w aplikacji, e, więc jak najbardziej ten podkład mogę Wam polecić. Natomiast pisałyście mi też w komentarzach, że on się tak średnio zachowuje na skórach suchych, więc ja podaję tę informację dalej. Ja mam skórę mieszaną z wyświecającą się strefą T i on u mnie wygląda dobrze, natomiast po Waszych komentarzach widzę, że właśnie skóry suche mogą mieć problem i te suche skórki mogą być podkreślone, więc taka informacja, wiecie, którą przekazuję od Was. Kolejna rzecz to bronzer z Afektu.
Naprawdę to jest bronzer, który będzie u mnie w użyciu. Jestem pewna, że dobije denka, bo on tak ładnie się rozprowadza, nie pozostawia smug, ma przepiękny właśnie żywiący kolor. Mogę go nałożyć na nieprzypudrowaną skórę i tutaj się nic nie przyklei, jestem jego pewna. To są dwa, trzy ruchy i naprawdę ta smuga koloru jest tak ładnie nałożona. Nie potrzebuję jakiegoś specjalnego pędzla, on się nakłada, się blenduje sam. G zero zero dwanaście, jeżeli dobrze pamiętam, bo pytałyście się mnie o numer, to jest G zero zero dwanaście, a on się nazywa um, Pure Pleasure. Tak, tu jest nawet napisane G zero zero dwanaście, już wryłam sobie w pamięć, żeby Wam powiedzieć. Pure Pleasure. To jest ten mój odcień właśnie taki chłodno-neutralny. Przepiękny. Do zaznaczenia też um, załamanie powieki jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, więc Affect um, i bronzery. Ale on, Affect jest popularny właśnie między innymi z dobrej jakości bronzerów, oprócz tego, że super cienie robią. Um, dobra, kolejne dwie rzeczy i to już będą ostatnie rzeczy, to jest korektor y, i to jest kosmetyk, um, który zawsze jest w mojej kosmetyczce. Ostatnio korzystam najczęściej z um, Bell Hypoallergenic Cover Eye and Skin Concealer. To jest kosmetyk, który też znacie, który też Wam pokazywałam na kanale. On ma przepiękny kolor, który jest teraz dla mnie idealnie dopasowany właśnie kiedy nie jestem opalona. To jest odcień trzydzieści beige. Nie wchodzi w załamania, przepięknie kryje. On właśnie też ma w nazwie kamuflaż, więc tutaj niewiele trzeba. W wewnętrznym kąciku po kropelce, w zewnętrznym na powiekach. Bardzo dobrze wygląda na skórze dojrzałej, nic się nie gromadzi, nic się nie roluje, wytrzymuje spokojnie przez cały dzień, jeżeli zadbamy o nawilżenie, więc ten korektor również jest takim moim ulubieńcem w ostatnich miesiącach, nawet można powiedzieć. Z pomadek korzystałam bardzo sporadycznie. Jeżeli już, to ten mój Max Factor zero pięć, podlinkuję Wam na dole. Jeżeli potrzebowałam nudziaka, no to właśnie Max Factor. Natomiast ta pomadka też jest bardzo fajna. To jest Golden Rose Liquid Matte Lipstick w odcieniu zero trzy. Taki nienachalny, nie rzucający się w oczy róż. To teraz mam go właśnie też na, na ustach. To jest matowa, zastygająca pomadka. I tutaj mam takie jedno <laughs> tylko zastrzeżenie, że rzeczywiście kolor jest przepiękny, taki ożywiający, nawet można wklepać, wiecie, palcem i bardzo ładnie wygląda, tak właśnie, wiecie, odmładza, od razu od, ożywia wizerunek, ale przez to, że w ostatnim czasie moja skóra była tak bardzo narażona na przesuszenie właśnie przez retinal, no to moje usta też to odczuwają, więc ta matowa formuła niestety podkreśla suchość ust i to też muszę zaznaczyć, że jeżeli właśnie używam tej pomadki, to później zazwyczaj nakładam błyszczyk i to jest właśnie ten błyszczyk z Catrice, on też kiedyś był w ulubieńcach, bardzo fajny błyszczyko-balsam, W momencie, kiedy macie wysuszone usta i właśnie widoczne takie suche skórki, to ten balsam świetnie sobie radzi. Właśnie jak nałożycie przed makijażem i później wytrzecie chusteczką, to suche skórki wszystkie znikają, ale jeżeli się nagminnie pojawiają, to też właśnie można nałożyć na pomadkę i bardzo fajnie odzyskujemy komfort. Więc to są moje takie dwie ostatnie ulubione pomadki. Tak, więc to byli moi ulubieńcy z zeszłego miesiąca i tymi kosmetykami miałam ochotę się z Wami podzielić, moją opinią na ich temat. Ja oczywiście nagram denko, tak jak to ustaliłyśmy w ostatnim filmie. Ja Was zapytałam, aby odpowiedziałyście, że bardzo chętnie obejrzycie taki format, więc um, tylko zrobię z nimi porządek, jakoś się tam sensownie posegreguję i nagram taki odcinek. A dzisiaj się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas, że znalazłyście chwilę oderwania i widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. Do zobaczenia.